Niezwykłe zmiany dotyczą przede wszystkim setek tysięcy dzieci w naszym kraju w postępowaniach rozwodowych, a także w postępowaniach rodzinnych. Jest to niezwykły sukces, zagłosowali senatorowie ponad podziałami politycznymi, to nas bardzo cieszy. Było dziesięć głosów za i tylko trzy wstrzymały się od głosowania. To jest no, niesamowite, co się dzisiaj stało i dziękujemy wszystkim senatorom obecnym w tym budynku. No to jest po prostu niesłychane, co się dzisiaj stało. To się pisze historia, naprawdę. Dziękuję bardzo.